Cześć. Zatrzymaj się na chwilę, tak? Właśnie teraz. Wiem, że w lutym świat krzyczy o miłości. Wszędzie serduszka, pary, plany na kolację. Czasami to sprawia, że zamiast ciepła czujemy presję albo pustkę. Dlatego tu jesteś i chcę ci powiedzieć, to jest w porządku. Bez względu na to, czy masz kogoś, czy jesteś singielką, czy może twoje serce się goi. Najważniejsza relacja, jaką kiedykolwiek stworzysz, to ta z samą sobą. Jeśli to, co tu słyszysz, pomaga ci choć trochę, zostań ze mną. Zaczynamy. Dzisiaj nie szukamy miłości na zewnątrz, dzisiaj wracamy do domu, do ciebie. Połóż się wygodnie. Albo usiądź, zamknij oczy. Weź głęboki wdech nos i powolny wydech ustami. Jeszcze raz wdech i wydech, puść napięcie z ramion, puść szczękę. Pozwól sobie być. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w pięknym, ciepłym ogrodzie. Jest środek lata. Nie lutego czujesz słońce na twarzy. To słońce to twoja uwaga, skieruj ją teraz do środka swojej klatki piersiowej. Połóż dłoń na sercu, poczuj, jak bije. Dla kogo bije? Bije dla ciebie od pierwszego dnia twojego życia, niestrudzenie, bez przerwy jest twoim najwierniejszym towarzyszem. Często jesteśmy dla siebie surowe, prawda? Patrzymy w lustro i widzimy braki. Myślimy, gdybym była szczuplejsza, mądrzejsza, zabawniejsza, to wtedy by mnie kochali. Zatrzymaj tę myśl. Wyobraź sobie małą dziewczynkę, którą kiedyś byłaś, czy powiedziałabyś jej: nie zasługujesz na miłość. Nigdy przytuliłabyś ją. Więc zrób to teraz, obejmij się ramionami naprawdę. Zrób to fizycznie, poczuj swoje ciepło. Przeproś siebie za każdą chwilę, kiedy w siebie wątpiłaś. Powiedz w myślach: przepraszam, że szukałam potwierdzenia swojej wartości w oczach innych. Już wróciła, ale jestem tutaj. Powtarzaj teraz za mną, w myślach lub na głos. Niech te słowa wibrują w twoim ciele.
Jestem wystarczająca dokładnie taka, jaka jestem teraz. Moja miłość do siebie jest magnesem dla cudów. Nie potrzebuję drugiej połówki, żeby być całością. Jestem pełnią. Zasługuję na miłość, która jest lekka, jasna i bezpieczna. Moje ciało to świątynia. Szanuję je i kocham. Wybaczam sobie przeszłość. Wybieram spokój. Kocham siebie. Naprawdę. Kocham siebie. Poczuj teraz, jak to uczucie, taka złota, ciepła kula światła w twoim sercu rośnie. Wypełnia całą klatkę piersiową, brzuch, ręce, nogi, wychodzi poza ciebie. Jesteś miłością. Nie musisz o nią walczyć. Ona jest twoją naturą. W te walentynki zrób coś dla tej osoby w lustrze, kup jej kwiaty, zrób jej herbatę. Bądź dla niej dobra. Zostań w tym stanie tak długo, jak potrzebujesz. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Jesteś piękna, dziękuję, że medytowałaś ze mną. Jeśli chcesz tu wracać, jeśli ten spokój jest ci potrzebny częściej, zostań ze mną na kolejne sesje. Nowe medytacje czekają tutaj. Teraz po prostu odpocznij.